Cześć siemanko, witajcie z tej strony Kapi i witam was w takim luźnym odcinku dzisiaj. Mamy generalnie wtoreczek, także dla mnie taki luźny odcinek, gdzie nigdy nie ma tak naprawdę, znaczy nigdy, od długiego czasu nie ma odcinka we wtorek, dlatego postanowiłem nagrać troszeczkę taki inny odcinek, może komuś pomoże. Generalnie powiedzmy, że to jest odcinek taki a la poradnik dla osób początkujących, które też grają od niedawna farminga, ale jak i os- dla osób, które rozwijają się dopiero na gospie i chcą troszeczkę szybciej e, się rozwinąć. Generalnie bardzo, bardzo szybki sposób do rozwinięcia się, troszeczkę czasu to zajmie, ale naprawdę powiem Wam, że się opłaca. Ja ostatnio to odkryłem, e, generalnie jesteśmy tutaj na save'ie z serii po polskiemu, ale to nieważne, za chwilę Wam coś pokażę. E, co potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno beczki na wodę, jak i samą wodę. I potrzebujemy tych ogródków z ModHuba, które wyszły niedawno i naprawdę bardzo dużo ludzi e, korzysta z nich. One oczywiście są na ModHubie, możecie sobie normalne ogródki dać, to też są fajne pieniążki, bo sto dwadzieścia euro za godzinę. My sobie tego bardzo dużo tu postawiliśmy, bo aż siedem. Ale jest tutaj również coś takiego jak właśnie ten ogródek warzywny, ale selling i można tutaj sprzedawać. Jak i obornik, tak i e, wodę, co nie wiedziałem, że można wodę sprzedawać. Zaraz Wam to pokażę. E, dostajemy oczywiście za to pieniążki, odpalimy sobie trzydziestkę. Jak widzicie, cztery tysiące pięćset litrów mam już zapełnioną całą beczkę wodą. Także podjeżdżamy sobie tutaj właśnie do tego pojemnika na wodę. O, klikamy sobie i, i patrzcie na prawy górny róg. I pieniążki nam przybywają. Także potrzebujemy między innymi e, kranu, na przykład kranu. Możemy sobie postawić krana przez ModHuba. Jak widzicie, za takie cztery tysiące pięćset litrów mamy tysiąc trzysta. E, jeżeli chodzi o taką typowo polską wieś, gdzie mamy naprawdę mało pieniążków, myślę, że potrzebujemy sobie jakichś dwudziestu minut czasu realnego oczywiście i naprawdę fajnie idzie się dorobić. Także może komuś pomogłem. Wiadomo, żniwa i tak dalej trzeba robić, ale jak ktoś chce szybciej sobie dorobić, no to taki sposób. Myślę, że się poradnik spodobał. Możecie zostawić łapeczkę w górę, jeżeli e, chcecie więcej takich eksperymentów, że tak powiem, bo od czasu do czasu coś wam tam wrzucę. Jak widzicie, my mamy sobie tutaj kranik. E, my oczywiście sobie nie ulepszamy tak tutaj, że tak powiem, salda naszego, bo my mamy już tutaj niezłe zarobki, ale wiedzieliśmy, że można sprzedawać tam obory, bo niechcący miastek postawił właśnie taki, taką sprzedaż. No jak mamy za dużo obornika, no to sobie też go sprzedajemy, ale to są e, małe koszty, więc obornik również możemy sobie sprzedać. Jeżeli macie za dużo, również możecie sobie postawić, też możecie sprzedać, tylko uprzedzam, to są małe pieniążki. No i ostatnio jak e, tutaj właśnie e, wlewałem sobie wodę do pozostałych ogródków, E, bo widzę, że tutaj obornika brakuje. No to również, bo my mamy tutaj właśnie ten ostatni, ewentualnie pierwszy z prawej strony i tutaj możemy sobie podjechać i proszę bardzo, pieniążki nam przybywają na konto. Także dzięki za oglądanie, miłego wtorku Wam życzę, na razie, cześć.